Tego ci już nie przytrzymam, zrobimy ci zdjęcie. Co byś powiedzieć o swoim życiu studenckim? Jak byś się ocenił w tym jakże pięknym mieście?
Zbyt drogie.
Zbyt drogie.
2 na 10.
Gdyby nie ten kolega tutaj, byłoby pięknie.
A co ci się podoba, nie podoba, co chciałbyś zmienić?
Ogólnie w Płocku to jest pięknie. To mamy festiwale, które są atrakcją, Audio River, Reggaeland, takie rzeczy. Ale no zmieniłbym nastawienie ludzi do siebie, żeby było więcej uśmiechu na ulicach. Takie pokojowe przesłanie dla tych wszystkich ludzi, którzy piszą na stopę, się uśmiechają i w ogóle, a normalnie nie zagadają do ciebie. To jest najgorsze w tych płocczaninach naszych.
Co mi się podoba?
Nie dostaję skopa.
Nad Skarpa, Tumska.
Będę pierwszy, który wyjdę za mąż.
Za dużo rzeczy też nie jest takich, co można by się wypowiedzieć w Płocku, bo nie ma zbyt wiele takich atrakcji. Tak, cześć. No, co zmienić? No, też ciężko powiedzieć. No.
Tak. Mało rąk.
W sumie nie ma co robić, tak jest.
Metro
A co ty byś chciał robić? Co byś chciał, żeby właśnie się zmieniło dla ciebie?
No, żeby nasza drużyna piłkarska troszkę lepiej grała, bo...
Więc no, macie świetny stadion, to muszę przyznać. No i okolice wokół Wisły. To jest to, co mi się podoba w Płocku. Co bym zmienił? Macie dziurawe drogi, mało rond i przydałby się metro.
Metro? <laughs> Okej.
Co mi się podoba w Płocku? Klimat, starówka, przystań. Dużo możliwości studiowania. Są całe dwie uczelnie. Co tam jeszcze?
Wiążesz swoją przyszłość z Płockiem?
W sumie to raczej nie, wolałbym gdzieś wyjechać za granicę, nie wiem, do Ameryki, Anglii, coś w tym stylu. Co jeszcze? No ale tu też można pracować, jak się ma znajomości.
Widzisz przyszłość? Widzisz przyszłość w Płocku?
No jak mi się nie uda gdzie indziej, no to będę musiał widzieć.
Czy wiążesz swoją przyszłość z Płockiem?
Oj, ciężkie pytanie tutaj, ale no myślę, że jednak nie, bo to jest mało perspektyw. Pracy nie ma nawet dla naszych rówieśników, a to dopiero tych, co skończą już teraz po nas, więc raczej wyjadę gdzieś do większego miasta, może Warszawa, Poznań.
Chcieć chciałbym, tak? Generalnie miasto, w którym się całe życie wychowałem, aczkolwiek możliwości a marzenia, no to są dwie różne rzeczy. Możliwości są takie, żeby się dostać do Orlenu, a na dobrą sprawę szans na to, żeby spełnić takie marzenie, jest praktycznie znikoma lub nawet żadna.
Co nie zmienia faktu, że jednak podejrzewam, że jak każdy z nas chciałby tutaj zostać.
Zaraz przejadą.
Z wielką chęcią chciałbym później pracować w Płocku, no ale tak jak mówię, w Płocku jest dosyć mało perspektyw, mało miejsc pracy. To jest największy problem. Aczkolwiek miasto jest bardzo przyjemne i z wielką chęcią bym tu został.
Ja już mówiłem, że jest dużo miejsc pracy, tylko trzeba umieć szukać, trzeba mieć znajomości. Jak się nie ma znajomości, to się gówno znajdzie.
Bardzo. Przed kamerą, naprawdę.
Nic się nie znajdzie.
To jest wizja lokalna, tak, różnie do tego ludzi się spotyka, nie?
Ale ogólnie swoją przyszłość wiążę z jakimś odległym lądem.
Zmęczonego. Przepraszamy za niego, on tak ma.
Nie tutaj. Tu jest fajnie, ale tak przyjechać i pobyć przez jakiś czas, ale nie na cały czas pracować do 60 któregoś roku życia. Tak, to nie za bardzo.
Znaczy na pewno wychowałem się w tym mieście od małego i na pewno chciałbym dalej wiązać przyszłość z tym miastem, tylko że no właśnie perspektywy są szerzej właśnie znikome, żeby dostać tę pracę taką, jaką by się chciało mieć, dobrze płatną i przeważnie jeżeli jakąś pracę po studiach można dostać, to nisko opłacalną. I przeważnie nie w tej branży, którą kończymy, tak?